Cześć, z tej strony Szargon i dzisiaj sobie zagramy w I See You. Widzę cię, widzu, widzę cię. To jest tylko horror, kolejny. Też chyba z tych krótkich, ale nie jestem pewien. Na razie mam wstęp, że jak się ruszać. Mogę wyjść? Już mi się nie podoba ta gra. Znaczy nie podoba w takim sensie, że się boję. You can press E to interact. Most rooms have locked. Okej. Czyli trzeba podnosić klucze w tej grze. To jest jakiś długopis. Możemy zobaczyć? Nie. A to takie dźwięki wydaje, jak przy tych kartkach się jest, czy co? Czemu taki dźwięk był, jak klikałem A? Dobra, nieważne, idziemy po prostu przed siebie. Trochę się cykam tej gry, ale widzę, że tu jest klucz. Once you grab a key. Okej, czyli że się wszystkie drzwi odblokują, gdzie potrzebny jest ten klucz. To mam iść, rozumiem, że do przodu po prostu cały czas. A, to pewnie o to chodzi. Że to pokazuje się wtedy. Że można te drzwi otworzyć. Dobra, tu nic nie ma, idziemy do przodu. To był tutorial, tak jakby, co nie? No, już. No tak. To widzę, co nie? Tego nie można podnieść. Nie wiem, gdzie ja idę, wiecie? Oho, czyli tutaj mechanik uciekania będzie. Czyż mnie będzie gonić? Posrało was chyba. Tu nic nie ma. Trzeba nasłuchiwać w takim razie. Długopis nic nie... Znaczy długopis. To był ten. Ołówek. No nie, no coś tutaj będzie mnie gonić. To jest ołówek? Nie, klucz. To bierzemy i uciekamy. Gdziekolwiek. Ale strasznie jest cicho, co nie? Nie podoba mi się ta cisza. O. Będziemy otwierać drzwi z boku. Najwyżej. No, możemy przyspieszyć. Co my będziemy tak pół godziny chodzić? Ogółem ta muzyka jest jakaś dziwna. Co nie? O, tutaj trzeba wejść, dobra, essa. Oho, słyszycie? Już muzyka się zmieniła. Coś tu będzie w tym pokoju. A idziemy do przodu, biegniemy po prostu.
Staram się iść. Nie, bo to za nami? Muzyka czy co? Nie, po coś jest te bieganie, nie żeby co. W ogóle jak też w to gram, to dostaję zeza. Wy też dostajecie? Jakoś tak dziwnie się to w ogóle gra. I ogląda pewnie dla was. O, coś tu jest. Czy ja się teraz wróciłem? Nie, no dobrze poszedłem. Według gry. Chryste, panie. Czy to nie było przed sekundą? Czy mi się zdawało? To jest gra... Nie wiem, zaraz mi coś wyskoczy na 100%. Oho, trzeba się wrócić. Oj, nie podoba mi się to. Idziemy, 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 idziemy. Tylko pytanie, do czego jest ten klucz teraz? Oho! Chyba się zmienił obszar, albo nie. Albo tak! Jesteśmy w ogóle w innym miejscu chyba teraz. Nie wiem, idę do przodu po prostu. Oho. Na pewno nie w tą stronę. W tą chyba, bo tu jest krew. No, to właśnie mówię, dobrze mówiłem, bo krew to trzeba tam iść. Dobra, idziemy przed siebie, nie no. Co to było? To był SCP-173? Widzieliście, jak on wyglądał? Dobra, idziemy za nim, no. Prowadzi nas w dobre miejsce prawdopodobnie. Krew. Co byście tu zrobili? O, klucz do exitu. I'm marking doors for you. Coś czuję, że mi złe zaznaczy, wiecie? Coś tak odczuwam, że on mi wskaże złe drzwi i ja umrę. Chyba tutaj, co nie? O nie, to jest długi korytarz. A nie, już myślałem, że ten. Oho! I'm trapped. Zamknęły się mi przejścia. Coś tu będzie. Coś tu kurna będzie. Nie bez powodu się tył zamknął. Albo miałem takie wrażenie, może się nie odwróciłem za bardzo. Nie otwieram tych drzwi, bo to nie ma sensu. Tak naprawdę. No dobra. Ale po co mi to o tym mówisz? Też mam wrażenie, że słyszę jakiś ambient w tle. Nie otworzę tych drzwi, one... Ja idę tam, gdzie te czerwone jest. Na pewno gdzieś mnie to zaprowadzi. Co to za dźwięk? No super, że możesz mnie słyszeć. Ja słyszę ciebie też. Okej, na pewno w to nie mogę wejść. To jest pewne. Coś czuję, że trzeba znaleźć. Coś. Na pewno nie tutaj.
Coś do tych drzwi potrzeba. Bo to trzeba jakoś zabić? Albo minąć? Po prostu. To jest jakiś... Ale się drzwi mi zamknęły. No czyli muszę iść w tą stronę, tak jakby, bo nie mam wyjścia. A, dobra, idziemy do przodu. Słyszałem, że też ending w tej grze jest bardzo fajny, do zobaczenia. O, panie, panie, panie. Nie ze mną takie numery. Aż taki, wiesz, nie jestem... Ja jeszcze widzę, co nie? Chyba nic tutaj nie ma. Ale już się zaczynają coraz dziwne rzeczy robić. Mi się to podoba. Nie lubię dużych pokoi. Ale dobra, idę za krwią. Dobra, z daleka od tej wentylacji, żeby mnie nie wchłonęło. Aha, i teraz coś może wyskoczyć. Może, ale nie musi. Dobra, nie wyskoczyło. To jest krew. No idziemy do drzwi znowu. No i co się... Oho! Trzeba tam iść do exitu, ale będzie coś wyskoczy jak ciul. No wiem, że możesz mnie widzieć. A mogę kliknąć OK? A, bo to była ta cutscenka jakaś. Ale już zaczyna się coś gra psuć. Jak widać. Nie, to jest taki symulator chodzenia, bym powiedział. Szczerze. Na razie się jeszcze tak bardzo nie przestraszyłem poza tym czarnym gównem, co tam było. Ktoś w ogóle stęka. Ktoś edżuje. Trzeba mu pomóc. Może jakiś kluczyk? O, w dupy słyszeliście? A to jest klucz w ogóle. To byłem ja? To zabrzmiało, jakby ktoś inny chodził tutaj. Tak się zgliczowałem jakoś. Dobra, do czegoś ten klucz jest potrzebny, co nie? Co nie? Czy mam się wrócić? Chyba mam się wrócić. Według tej gry. Siema. Dobra, idziemy do przodu, co nie? O nie. No dobra, idziemy do przodu. Ja pierdzielę. Yo! Yo! No i teraz trzeba się wrócić do niego. Chodź tutaj! Chodź tutaj, cwaniaku. A pa jak ucieka, co nie? Taki kozak, kozak, kozak. Chodź tutaj. Chciałeś mnie przestraszyć? Siema. To nie ty. To nie byłeś ty. Taki cwaniak mnie chciał przestraszyć i w sumie mu się udało. Niech przyjdzie tutaj teraz. No chodź tutaj. No nie przyjdzie. Pa jaki cwaniak, co nie? Poszedł. Przyszedł, przestraszył mnie i poszedł.
Słyszycie to? Nie żeby co, ale... Ktoś helikopterem tutaj lata? Tak to brzmi, jakby helikopter tutaj lata, nie żeby co. Tutaj idziemy. Ty no... What the fuck? Co to jest za w ogóle dźwięk? Helikopterek ktoś odpalił, kurde. Helikopter, helikopter. Ty, ja tym dłużej co gram, tym bardziej chyba pozdradzam ten rozum. A fatal error has occurred. To nie ja. Tu w ogóle oka się pojawiają. Dobra, ale idziemy, to dobrze, bo to znaczy idziemy w dobrą stronę. Nie wiem, co ja chciałem właśnie teraz powiedzieć. A to jest właśnie te I see you. Na razie idziemy do przodu. O, i teraz jest spokojnie. Nagle teraz. Idziemy do przodu po prostu, idziemy na prawo. Słyszałem coś po lewej stronie, więc idę na lewą stronę. No i wybrałem źle. Co to jest za ambient w tle w ogóle? Oho. Coś tu będzie przy powrocie, co nie? Co nie? Uch, dobra, nie było nic. To po tej stronie pewnie coś będzie. Chłopie! Ty, to jest SCP-173. Ja go gonię. Oho, to jest fajne krzesełko. He's watching. Ja tak wezmę. Dobra, idziemy stąd. Nie przedłużamy. I co teraz? Rozumiem, że tutaj trzeba odbić w prawo. Nie, może wrócić się trzeba. Nie jestem przekonany, szczerze. Oho, nie wrócimy się. O, nie, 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 nie wrócimy się. A, tutaj trzeba iść, dobra. Nie zobaczyłem tych drzwi wcześniej, że w ogóle są tam. Kurde, jak ja speedrunuję tą grę. No w sumie ja tak, nie wiem, chodzę do przodu po prostu i natrafiam się na drzwi, które trzeba otwierać. Jakby nie będę się odwracać czy coś, bo to nie ma sensu. Idę do przodu, bo jumpscary są z przodu. O nie, to jest duże pomieszczenie. Tutaj coś będzie. No statyczny... Teraz dźwięk się... Do czegoś się przybliżam, albo coś do mnie. Trzymajmy się może ściany, bo wtedy pojawi się coś, co nie? No nie, no to jest... Coś mi wyskoczy zaraz, jak ciul.
W ogóle teraz nie ma dźwięku w grze żadnego? Tak jakby wygląda na to, jakby dźwięki się wszystkie teraz urwały z tej gry. Gdzie tu trzeba iść? Trzeba chyba się wrócić, wiecie? Ty no, wyciszyła mi się gra? Czy mi się zdaje? Się ruszam? Ruszam się. Nagrywa się, <laughs> to już myślałem. Ja nie wiem, jak się cykam. Dobra, trzeba się wrócić, jak widać. Rozumiem, że przy powrocie coś będzie. No nie ma żadnego dźwięku. No to trzeba iść A. O, to można odkodować. A co zobaczę z ciekawości. Bo to jest binarne chyba. Zero-jedynkowe. Super. O! Dobra, rozumiem, że idziemy do przodu. Po prostu. A, nie ładuje się następny pokój. A co mnie to? Ja idę do przodu cały czas. Coś tam chyba było. Po czym to pisze? Cannot... No nie można wejść do następnego pokoju, no. Trudno, ale ja chcę wejść. Pozwól mi. No, spadaj z tymi błędami. Ja chcę tam wejść. Nie interesuje mnie to. Coś mogło mnie gonić teraz. Siema. W ogóle się... <laughs> To w ogóle nie było straszne, to mnie bardziej rozśmiało. O, jaki wysoki to pomieszczenie jest. O fu. Co to jest? Dobra, to jest powalone. Szczerze, ta gra jest bardziej dziwna niż straszna. Ale zaraz może mi coś wyskoczyć i umrę. Na zawał. Bo te gry mają straszne tak to do siebie. Dobra, idźmy, chodź. Tutaj trzeba iść? Dobra, tutaj trzeba było iść. Tu nie. Ja pierdzielę. Co to jest? Tutaj się chyba już pokoje glitchują. Co nie? Już się strasznie pokoje glitchują. Nie psuj mi gry, ja jeszcze w to gram. Dobra, trzeba tutaj iść na 100%. Krew mi się na ekranie pojawiła. I tam jest exit. Idziemy do exitu. Szybko, szybko, szybko! Nie no, coś musi być zaraz. No i teraz jest cisza. Cisza przed burzą, o! Ale creepy. O, to jest ta morda, co wyskoczyła. I to jest tam potwór, co był? Ja mnie goni. Chyba. Widzicie, on się przybliża. Albo mi się tak zdaje. No, przybliża się. A nie chcę się dać przez niego złapać może. Ale pewnie pofrunie we mnie, jak tego nie zrobię. Tak całkowicie.
Dobra, dajmy się złapać przez niego. Oj, wyszedł. To wszystko? O, o. O, o. O nie, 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 nie. O nie, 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 panowie. Panowie. Nieładnie to tak mi wchodzić na komputer. Wypadł stamtąd. Wypadł. Zamykać mnie to. Wypadł mnie stąd. Nieładnie tak. Dobra. Fajne w sumie to jest, aż się zesrałem teraz. O kurde, I see you credits? A, to jest, że podziękowania za zrobienie gry. Co to jest za obrazek? Aplikacja Exe. Czy ja mogę to wrzucić w virustotal? Ty, to jest Trojan dosłownie, to się wykrywa mi jako Trojan. O kurde. Nie odpalam tego. Widzowie. Usuwam to i niech będzie jak będzie. Przeskanuję sobie jeszcze komputer, czy mi nie zainstalował jakiegoś wirusa, ale tak czy siak. To było na tyle. Żegnam się z wami i do zobaczenia do kolejnego odcinka z horrorku lub nie horrorku. Zostawcie suba, lajka, dzwona, siema. Pół!